Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Wczoraj mogliście posłuchać listy top dziesięć soundtracków. Za to dzisiaj odpowiem wam na pytanie, czemu Avatar Kyoshi żyła tak długo? Bez gdybań. Pod koniec materiału odpowiem na zadane pytanie. Wcześniej jednak obalając niegdysiejsze teorie, które okazały się być nieprawdziwe. Dlatego nie przedłużając, zaparzcie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Na początku pragnę wam się przyznać, że odpowiedź jest zawarta w książkach o życiu Avatar Kyoshi, noszących tytuły The Shadow of Kyoshi oraz The Rise of Kyoshi. Nie czytałem ich jeszcze. Jestem w trakcie załatwiania obu egzemplarzy. Ale nie bójcie się, to nie oznacza, iż się nie przygotowałem, załatwiając sobie całkiem sporo spoilerów, których tutaj postaram się unikać. Choć wiecie, nie zawsze jest to do końca możliwe. Przyjrzyjmy się wpierw dwóm teoriom, które były prawdziwe aż do premiery wspomnianych wcześniej książek. Szybko je obalimy, po czym przejdziemy do wielkiej rewelacji. Pierwszym strzałem na ślepo był sam głupi błąd twórców serii. Społeczność twierdziła, że ekipa odpowiedzialna za fabułę, w tym wypadku najpewniej Michael Dante DiMartino i Brian Konietzko, zrobili gafę w obliczeniach i przypisali przez przypadek naszej Avatar Kyoshi o sto lat za dużo. Miało to sens, bo wiadomo, często takie rzeczy mają miejsce. Ale dość szybko zostało to zdementowane w krótkim komiksie The Last Airbender Prequel Zuko Story. Tam na jednej ze stron widzimy Zuko czerpiącego wiedzę o poprzednich awatarach. Czyta o Yang Chen oraz właśnie Avatar Kyoshi. Patrząc na jej wiek z dwustu trzydziestu lat, sam stwierdza, iż jest to zbyt wiele, nawet jak na awatara. Tym komiksem właśnie, a dokładniej jednym zdaniem, została obalona teoria pomyłki twórców. Następną teorią było używanie, w tym wypadku jednak nie tak częste, stanu awatara. Zakładała ona, że awatar wkraczający w stan poświęcał tym samym kilka lat życia w zamian za wzrost mocy i korzystanie z umiejętności swych poprzedników. Miała ona sens, biorąc pod uwagę, że rzeczywiście w porównaniu do Aanga Kyoshi bardzo rzadko korzystała ze stanu awatara. Została ona bowiem obdarzona ogromnymi umiejętnościami magicznymi i nawet bez stanu potrafiła poradzić sobie z wieloma przeciwnikami naraz. Zresztą widzimy, że dopiero do odłączenia wyspy Kyoshi, co jest nie lada wyzwaniem, użyła małą cząstkę stanu. Teoria jednak upadła za sprawą książek. I właśnie teraz do nich przejdziemy.
Jak wiadomo, świat awatarów nie kończy się na serialach o Aangu i Korze. Są też komiksy, no i właśnie książki. The Shadow of Kyoshi oraz The Rise of Kyoshi, które każdy zagorzały fan powinien przeczytać. Tam znajdziemy odpowiedź na pytanie, czemu Kyoshi żyła tak długo, a to za sprawą pewnej niezwykle ciekawej postaci, jaką był Lao Gi, zwany także Tieguai the Immortal, to jest nieśmiertelny. Był on koczowniczym zabójcą, który posiadał ogromną wiedzę duchową i twierdził, że odkrył sekret nieśmiertelności. Udając starego przestępcę i pijaka, aby rozwiać podejrzenia, Lao Gi podróżował po całym świecie i zabijał tych, których uważał za odpowiedzialnych za cierpienie innych. Z biegiem czasu przyjmował wielu uczniów. Jednym z nich była właśnie Avatar Kyoshi, którą nauczył między innymi o życiu, śmierci, no i duchowości. Tym samym Kyoshi poznała techniki używające głęboką medytację oraz kontrolę wewnętrznego chi do zapobiegania starzenia się komórkom we własnym ciele. Niestety efekt nieśmiertelności nie mógł trwać wiecznie i zdaje się, iż tylko Tieguai opanował nieśmiertelność do perfekcji. Tak też mamy pełną odpowiedź. W świecie awatarów żyła osoba, która opanowała niezwykłą technikę pozwalającą wydłużać życie. No i to by było na tyle. A czy wy chcielibyście poznać technikę nieśmiertelności? Piszcie w komentarzach. Z przyjemnością przypnę serduszko. Zapraszam też do udziału w ankietach, które znajdziecie na mojej zakładce społeczności. Link w opisie. Niektórzy już mogli też zauważyć, że zmieniłem logo kanału oraz główną grafikę u góry, jak wejdziecie na mój kanał. Logo to jest fan art wykonał Azul. Link do jego kanału macie w opisie filmiku. Za to główną grafikę podesłał mi Paweł z Sinners Graphics. Link do jego fanpage'a też podrzucam w opisie. Mało tego, otworzyłem nowy kanał, gdzie wkrótce będą pojawiać się streamy i gameplaye z różnych gier, w które aktualnie pykam. Nie chcę sobie <laughs> zaśmiecać głównego kanału, bo nie wszystkich interesują te gry, dlatego też takie posunięcie z mojej strony. Link do niego znajdziecie również w opisie. No i bardzo dużo linków dałem do opisu. No ale już kończę. Dzięki, że jesteście ze mną i razem tworzymy fandom tego wspaniałego świata awatarów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Alternatywne imię Lao Gi, Tieguai Nieśmiertelny, przypomina imię Li Tieguaia, jednego z ośmiu nieśmiertelnych w chińskiej mitologii.